Się koszem, bo to tutaj żadnego rdzenia reaktora się tutaj nie zbuduje, tylko tam. Więc tam identyczne urządzenie co do wymiaru, wielkości, mniej więcej nawet, nawet na tej samej wysokości się znajduje. Do czego ten zasobnik rdzenia reaktora służy? Otóż ten zasobnik rdzenia reaktora służy do tego, że tam wszystko znajduje się pod wodą, więc żeby coś włożyć do rdzenia reaktora, coś nowego, to trzeba tutaj przymierzyć. A jak tu będzie pasowało, no to i tam będzie pasowało. Więc na pewno jest taki sam identyczny zasobnik rdzenia reaktora. Oczywiście tam znajduje się rdzeń reaktora i cały pracujący reaktor. Tutaj znajdują się tylko niektóre takie elementy, które dają wyobrażenie, jak to tam wygląda. No więc co tam jest na pewno włożonego? Włożone jest paliwo w postaci elementów paliwowych. Elementy paliwowe są włożone w takich długich żółtych rurach. Tutaj jak widać takie cztery stojące sobie. To tam są włożone takie dwadzieścia dwa elementy paliwowe, czyli dwadzieścia dwie rury są włożone do tego zasobnika rdzenia reaktora. One umiejscowione są tak, że są zamocowane tutaj, w takim urządzeniu, które my nazywamy pająkiem, a naprawdę w nomenklaturze to się nazywa urządzenie rozdzielające, bo to urządzenie rozdziela strumienie wody. Strumienie wody. Tutaj takich stanowisk do włożenia tych elementów paliwowych jest wytworzonych pięć, no a tam jest oczywiście dużo więcej. Jest w tej chwili dwadzieścia cztery, a włożone są dwadzieścia dwa elementy paliwowe. Włożone są przez ten otwór tutaj, tam do środka. Tam są włożone do matrycy rdzenia reaktora. Tutaj nie ma wytworzonej matrycy rdzenia reaktora, a tam jest wytworzona matryca rdzenia reaktora. Ona jest wytworzona z takich elementów graniastosłupowych, jak tutaj widać tam za tymi czterema rurami takie elementy graniastosłupowe z wyciętymi kantami w kształcie ćwierćwałka. Takie sobie dwa stoją z taką trochę zielonkawą e, powłoką na wierzchu. Tutaj są dwa, tam włożonych ich jest dziewięćdziesiąt sześć w tej chwili, więc pomiędzy każdą czwórką takich elementów jest otwór o średnicy jedenastu centymetrów, w który można włożyć element paliwowy, a właściwie długą rurę, którą my nazywamy kanałem paliwowym, na dnie której znajduje się element paliwowy. Co jeszcze tam się znajduje? No tam znajdują się jeszcze takie elementy, jak widać tutaj graniastosłupowych, stoi się tutaj osiem chyba stoi takich bez wyciętych kantów, więc tam takich elementów jest włożonych trzysta dziewięćdziesiąt, ponad trzysta dziewięćdziesiąt i one wypełniają ten cały zasobnik rdza, rdzenia reaktora, także nie ma wolnego miejsca, nie ma dziury w tym koszu, czyli zasobniku rdzenia reaktora, który tam się znajduje.
Otóż po jednym rozszczepieniu neutron przechodzi przez materiał moderatora, przez moderator, przez wodę albo przez matrycę. Tam się zderza, wytraca swoją energię, jaką ma, o, o, osiągnie określoną energię rzędu dwustu czterdziestu elektronowoltów, to wtedy zostaje przechwycony przez uran dwieście trzydzieści pięć, ponieważ porusza się ze znacznie mniejszą prędkością. I może zostać przechwycony przez uran dwieście trzydzieści pięć. Wtedy jest złapany, znowu rozszczepienie i znowu ta sama droga. Wędrówka, rozszczepienie i tak dalej, i tak dalej. Tak wygląda to w reaktorze. Eee, więc ten, ta matryca zrobiona z berylu jest częściowym moderatorem, odpowiada za dwadzieścia procent moderacji. Pozostałe osiemdziesiąt procent moderacji odbywa się na wodzie, czyli na wodorze w wodzie. Spowolnione neutrony, ale z każdego rozszczepienia otrzymujemy dużo więcej neutronów niż potrzebujemy. Nadwyżka neutronów ulega rozproszeniu właśnie na materiale matrycy i na materiale, yy, znaczy na materiale wodzącym, czyli w wodzie się rozpraszają te neutrony. Nad, yy, nadwyżka jest nad tym rozproszona. Dodatkowo te, tam, ten grafit, który w koło otacza jeszcze ten rdzeń reaktora, zasadniczy rdzeń reaktora, jest nie tylko moderatorem, czyli spowalniaczem, ale jednocześnie pełni dość istotną rolę tak zwanego reflektora, czyli zawraca część neutronów z powrotem do rdzenia reaktora. Tych elementów i konstrukcja samego reaktora jest dość prosta, bo co jeszcze jest dodatkowym elementem w pracy tego reaktora? Dodatkowym elementem w pracy reaktora są tak zwane pręty pochłaniające neutrony. Jak to się odbywa w reaktorze? Otóż, jeżeli w jednym elemencie paliwowym nastąpi rozszczepienie uranu dwieście trzydzieści pięć, ten neutron wydobywa się do matrycy rdzenia reaktora, tam się odbija, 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 wytraca swoją energię i może albo wrócić do tego elementu paliwowego, albo przejść do następnego elementu paliwowego, tam zostać wychwyconym, albo w ogóle zostać rozproszonym i go nie będzie. Grunt, że musi pewną drogę przebyć przez matrycę rdzenia reaktora, a my w tej matrycy rdzenia reaktora umieszczamy pręt pochłaniający neutrony. Co się dzieje? Jeżeli teraz mamy neutrony, które wybiegają sobie z matrycy, z elementu paliwowego i trafią one w pręt, no to zostają natychmiast pochłonięte przez materiał pochłaniający w pręcie i oczywiście nie ma mowy o kolejnej reakcji rozszczepienia. Jeżeli wyjmujemy pręt, no to robimy miejsce na to, że ten neutron może sobie odbyć drogę do kolejnego rozszczepienia. To tak prosto nie wygląda. Oczywiście to jest zupełnie inaczej wygląda, bo mamy do czynienia z tym, że każde rozszczepienie następuje w ciągu jednej dziesięciotysięcznej sekundy. A w ciągu jednej dziesięciotysięcznej sekundy roz-, rozpada nam się miliardy neutronów. I to tak Tych miliardów, miliardów neutronów jest wytworzone cały czas, czyli tych neutronów tam jest olbrzymia ilość, a dokładniej to w każdym centymetrze kwadratowym naszego, naszego pola tam w przeniku lata tych neutronów średnio mniej więcej dziesięć, od dziesięć do trzynastej do dziesięć do czternastej neutronów, czyli widzimy, jakie to są rzędy ilości wielkości neutronów. Wystarczy nacisnąć hamulec, żeby opuścić kurenkę. Tak samo reaktor można wyłączyć, opuszczając, że tak powiem, jednorazowo okręty w ciągu zero przecinek osiem sekundy, czyli w ciągu zero przecinek osiem sekundy można reaktor sobie dobrej pracy. Można też troszeczkę troszeczkę inna, bo żeby dobrze reaktor sterować, to trzeba go kontrolować. Jak kontrolować, to trzeba sprawdzać, jaka jest moc reaktora, trzeba otworzyć wieloryb i tak dalej, tam różne urządzenia pomiarowe. No właśnie taki punkt pomiarowy to jest na samym reaktorze. Od stu czterdziestu dość istotnych trwają, że tak powiem, niezbędnych do tego e, urządzeń, tak tylko pomiarowych, to jest dwieście punktów pomiarowych, dwieście różnych tam parametrów. Gruncie takich istotnych około setki takich istotnych, które trzeba cały czas kontrolować, żeby reaktor pozwalający sobie eee, przy okazji tego reaktora nasz cykl pracy związany jest z zapotrzebowaniem naszych kontrahentów, którzy płacą nam za wykonywaną usługę, czyli za pracę reaktora. A naukowcy to mogą, tak jak ta żaba urąbana, przyjść i tylko przystawić sobie łapę, może dostaną podpuszczę. Więc jak pracuje reaktor, no to oni korzystają częściowo z tego reaktora, czyli korzystają z tego, że mogą wtedy pracować. Ale tylko oni, nie mogą, że tak powiem, żadnej tutaj w tej chwili nie ma takiego, nie ma tak, że na przykład jakiś naukowcy mówią, proszę pracować mi dotąd, dotąd, z taką mocą, to jest tu niebezpieczne dla ludzi. Pojawiają się tam łożysko. Takie są nasze wytrzeszcze moczu, różne szczeliny. Gruncie nie są to choroby zabijające, można być głupkiem wytrzeszczonymi oczami. Kontrolowany teren. Sondy cały czas kontrolują, czy nie ma żadnego promieniowania, czy w powietrzu się nic nie znajduje i tak dalej. E, jak chcecie zobaczyć, gdzie się znajdują takie sondy, to trzeba mieć dobry wzrok, ale łatwo je wypatrzyć. Na przykład jak tam popatrzycie na sam sufit, to tam na górze widzicie taka biała i szara bańka. No to są dwie sondy, które wiszą bezpośrednio nad rdzeniem reaktora, nad, nad tą suwnicą.
Jeszcze po ścianach tam parę wisi różnych. Przy niektórych to jest taka tam lampka, taka żarówka jest z taką kończynką, że jakby się coś stało, to ta lampka będzie mrygała i nas straszyła, jakby się coś stało. Takie różne rzeczy sobie. Co takie rzeczy można wypatrzyć? Tyle tylko, że to są no, małe rzeczy. Wiszą sobie po ścianach takie. I to nas chroni przed tym promieniowaniem, czyli gdyby coś było, zasobniki, które tam zostały wrzucone do rdzenia reaktora, po wytworzeniu w tych zasobnikach na przykład tego jodu sto trzydziestego pierwszego, tu są wyciągane i pakowane do odpowiednich pojemników ołowianych i one sobie stąd wyjeżdżają na zewnątrz. I to jest cała nasza robota. Eee, bo my jesteśmy tylko firmą, która wytwarza te izotopy promieniotwórcze. Natomiast przerobem i tak dalej to się zajmują nasi kontrahenci, którzy nam płacą za to, że my te izotopy tutaj wytwarzamy. Tak to wygląda.
Należy się człowieku. Kameruj malarzy zrobią. Polak. No gdzie jest ta woda? Gdzie mogę skoczyć?
Tutaj.
Tu, mogę tu skoczyć?
To jest basen.
No. Tam jest basen na banie?
Nawet masz koło ratunkowe.
Ło, Maria.
Maria Antonina.
Echo.
Nie wchodź tu. Wpadniesz.
Nie chodź na to, bo to jest już... Wiesz.
Porozkręcany kurwa wisiorek, to już śrubki podpierdoliły.
No dobrze, jesteśmy na korpusie reaktora. O. Te urządzenia, które tutaj widać, te słupki takie, to są urządzenia, które pozwalają na podnoszenie i opuszczanie prętów, pręty pochłaniające z rdzenia reaktora. Sterowane są ze tej sterowni, o której żeśmy się chodzili. Tam jak gościu naciśnie na guzik, to albo do góry, albo do dołu. Jak naciśnie taki specjalny guzik, to wszystkie spadną od razu, urwą się i zlecą. W ciągu zero przecinek osiem dziesiątych sekundy. Spadną i reaktor wyłączy. Oczywiście tego, tego wyłącznika guzikowego nie używa się prawie wcale. Trzeba czasami kontrolnie sprawdzić, czy te pręty faktycznie odpadają. <laughs> Tutaj jest taki guzik, też można wyłączyć. Z guzikiem.
No zaraz A skoczy przyjść tak.
Niestety to jest dość uruchomić czasami.
Jak widzicie, cały czas tutaj woda się leje na wierzch, więc troszeczkę ten, e, no, ten obrazek tu jest troszeczkę zakłócony, jak widać. Natomiast tam w głębi widać ten zasobnik rdzenia reaktora, czyli tego, ten kosz, całkowicie wypełniony. No teraz akurat tam strasznie tutaj się leje, ale za chwilę może się uspokoi. Widać, nie klękamy. Uważajcie, tylko <laughs> ja wiem, że wszyscy mają zwyczaj klęknąć, żeby lepiej zobaczyć. Nie. Będziecie mieli brudne spodnie.
Można skoczyć?
Więc tylko nie, nie, że tak powiem, patrzcie się normalnie, ale nie kładźcie się na podłogę.
Można skoczyć?
Można.
Już byś nie wyszedł z tego.
Woda jest bardzo ciepła tutaj, dwadzieścia osiem stopni ma.
Można się kąpać.
Ale siedzi jeden operator, w dodatku patrzy nie wiadomo co. Na co tam, na gwiazdy. Wszystko jedno. Eee, taka jest niestety ta sytuacja, że reaktor pracuje w trybie automatycznym, czyli po prostu wszystko jest kontrolowane przez automaty i tyle. Operator nic tam nie musi robić, guzików nie naciskać, żadnymi wajchami kręcić, nic nie musi. Reaktor sam jedzie. Robota potwornie nudna, osiem godzin trzeba siedzieć. Eee, w dodatku dwóch operatorów.